Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, wkoło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Już Maryja. Anioł Pański kuraciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd wesela i człowieka wstąpiła, wstąpiła. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku.
Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.